Cześć, nazywam się Adam Ryś. Miałem ostatnio przyjemność być uczestnikiem kursu na testera automatycznego w trybie zdalnym i chciałem się z Wami podzielić kilkoma wrażeniami, jak to wyglądało z mojej perspektywy, jakie miałem obawy, jak to wyglądało. Przede wszystkim bałem się na początku, przed tym jak zdecydowałem się, żeby wziąć w tym udział, że może kontakt z wykładowcą nie będzie taki jak trzeba, że może nie wyciągnę z tego tyle, ile powinienem, ile bym wyciągnął w trybie stacjonarnym. Szczerze mogę Wam powiedzieć teraz, że się myliłem, ponieważ na samym początku kursu zostałem zapewniony, żebym się nie krępował, że w razie gdybym miał jakieś pytania podczas zajęć, podczas wykładu, to żebym zgłaszał to. Atmosfera jakby w klasie też była całkiem, całkiem przyjazna i nikt nie był zły, jeżeli ja miałem za dużo pytań, jeżeli coś chciałem się dowiedzieć albo czegoś nie zrozumiałem. To było super. Kontakt z wykładowcą miałem zarówno podczas zajęć, jak i poza zajęciami na platformie Slack. Odpowiedzi też dostawałem bardzo szybko, jak tylko dostępny był wykładowca. Zadania, które otrzymywaliśmy na zajęciach i materiał były wymagające, ale razem jakby w zestawieniu z pomocą, którą otrzymywaliśmy od wykładowców, to wszystko nie wydawało się takie trudne. Byliśmy momentami też wyrzucani na głęboką wodę, ale było to jakby wyrównywane tym, że mieliśmy obok siebie cały czas wsparcie od wykładowców. Na początku zajęć można było porozmawiać o problemach, o problemach z poprzednich zajęć. I jeżeli takie były, no to najpierw te wszystkie problemy były rozwiane przez wykładowców. Wszystko było wytłumaczone i dopiero wtedy jakby toczyliśmy dalej, tok zajęć był prowadzony. Z mojej strony bardzo polecam. Kto się nie może zdecydować, to ja osobiście wiem, że się czegoś nauczyłem po takim kursie. Mimo że było to w formie zdalnej, była to dla mnie nowość. Zdecydowanie polecam. Cześć!